Serdecznie witam wszystkich. Dziś ćwiczą Budapeszty, a jeszcze są na, na tą chwilę jeszcze tipler angielski jest razem z nimi. Wypuściłem e, cztery, cztery młodziaczki. One e, no takie maluszki. No i dziś są takie, powiedzmy, wypuszczone na tak, tak przysłowiowy wolny oblot. Część jest już mocno w górze. Z tych starszych to jest takie problematyczne. Staram się to tak robić, żeby e, jednak te małe, młode zostawały, żeby te nie pociągnęły, no bo to są straty. Odkleiło mi się moje... Przy, przypauzuję. Musiałem tam poprawić. Ech, to w międzyczasie tutaj jeden z tych maluchów, kiedyś pokazywałem te młode na filmie. Eee, Ćwicz wyskoczył. Dobrze się z nimi nie zabrał, ale widać, że taki jeszcze, jeszcze taki szybki lot. Szedł tego, no jest ich cztery, a już klepie. No to tak jak pierwszy maluch. Co bardzo ważne, tak jak widać, on wyskoczył razem z tymi, z tymi e, starszymi, ale jednak, e, ja już kiedyś to mówiłem, ta wojlera, która jest zewnętrzna i gołębie widzą wszystko, bardzo dużo zmienia przy wypuszczaniu młodych, bo one sobie po prostu dają radę. Nie, nie tracą się na samym początku. No i tutaj, tak jak mówię, tam siedzą jeszcze w gołębniku te trzy, a reszta, reszta tam ćwi, ćwiczy w górze. No tak zerkam, ale nie ma już. No tak gdzieś z pięć minut im zajmuje wyjście na pułap. Dzisiaj jest fajna pogoda. Wczoraj latały jednak te tiplery. Eee, latały bardzo długo. Ostatni gołąb e, siadł dziewiętnasta trzydzieści. E, dziewiętnasta trzydzieści dosiadł ostatni gołąb, a wypuszczone były o dwunastej. O dwunastej wypuszczone, dziewiętnasta trzydzieści, ale e, przez to, że było wietrznie, te gołębie latały e, troszeczkę tylko na wysokim pułapie, później na średniej wysokości. Ciężko im było, no, zbyt duży wiatr był e, i tam może nawet górą. A tu jest ten z młodych, który miał zbitą głowę. Jo, nieraz się tak, no, no te gołębie muszą chwilę czasu czasu potrzebują, żeby, żeby tego, no i dobrze, że się nie zabrał razem z nimi do góry.
No a reszta, reszta dziś pauzuje, one będą latać, latać pewnie cały dzień. Ja mówię wczoraj o dwunastej, no to pierwsze były, pierwszy był gołąb po dwóch godzinach, pierwszy. Później były, yy, później było osiem, gdzieś koło siedemnasta trzydzieści, nie patrzę dokładnie, osiemnasta. I później ten ostatni gołąb był, były później dwa, trzy, później zostały trzy. No tak przeciągły, no i na koniec został ostatni, dziewiętnasta trzydzieści dosiadł ostatni gołąb. No to tak, tak to mniej więcej te e, zagłębiaki latają. A tutaj e, ten Budapeszt. No dziś jeszcze wody nie, nie dostały, a jakby kulał. Troszeczkę nieraz jest tak właśnie, że się coś się stanie i od razu, od razu e, to widać po gołębi, ale jak te są gołębie zbudowane. Te, te jakby miał dobry obiektyw, to by je ściągnął. Są na, powiedzmy na wysokości dwa i pół kilometra. Wzrok ludzki do dwóch kilometrów, e, to, no to, to ledwo je widać. Jeszcze nie są pełnym zakrycie. Dziś niebo jest, ja nie wiem, czy jestem w stanie namierzyć. Spróbuję. Spróbuję. Gdzieś one tutaj były. A tu są. Nie wiem, czy tutaj dam radę. A są. W maksymalnym zoomie. No tak na, może, no może przesadziłem, na dwóch kilometrach. No tak jak mówię, oko ludzkie do dwóch kilometrów spokojnie widzi. O, bateria. Także uciekajcie stąd. Dostały dzisiaj kurczęta trypoflawominę do wody. A one przychodzą tutaj tam na tą blachę wypijać wodę. No ale to tak nieraz bywa z nimi, że ciężko je zdyscyplinować, żeby one piły to, co im się da. Uciekajcie tam do siebie. Idźcie już. Nie wolno. Poszły stąd. Idźcie. Idźcie. Pszt. Co to coś tak podziało? Mi zaciemniło obraz. One tutaj przechodzą jeszcze tak, na tyle są małe, oczka nie są takie, nie są takie mm, mm, znowu wielkie, ale mimo wszystko one potrafią się przycisnąć. E, I tutaj mi łażą. I tutaj tak się uparły do tej wody, nie smakuje im ta woda e, z tym, z tym środkiem. No i, i idźcie stąd. No idźcie do siebie. Już. Poszły. A, tam bramki jeszcze nie zostawiałem. No, także tak to mniej więcej wygląda. Pokażę wam jeszcze w środku chyba. A, uciekły do środka.
A te fajne kocury. Wczoraj walczyły. I gdzieś tam był komentarz, a, że selekcja to polega na tym, że to co gorsze to, to te gołębie, te tiplery to są gołębiami późno dojrzewającymi. I, em, i one potrzebują czasu, żeby dojrzeć do, do pełnego e, wieku. I jak mówię, no, e, mówić można linia gołębi. Mogą być wybitne lotniki, ale tu są uśrednione gołębie. Są tylko gołębie, które e, powiedzmy, no nieraz im się zdarzy, że e, no, te późniejsze młode muszą dorosnąć do tego wieku, które one, tego, tak jak mówię, to, to takie gołębie są stosunkowo do Budapesztu. Budapeszty one szybciej, szybciej się zabierają do, do tej góry, a te jednak troszeczkę potrzebują więcej czasu. No i nieraz mówię, że gdzieś nie do dwóch tygodni, ale wczoraj już fajnie już się i gołębie potrzebują tak samo. I dlatego ja uważam, że gołębie powinno być ich mało. W locie mało gołębi, zwłaszcza w tych gołębiach sportowych, bo o tych wszystkich gołębiach stójkowych to nie ma za bardzo znaczenia. Ale e, przy gołębiach e, tych sportowych no jednak potrzebna jest ta mała ilość, wtedy te gołębie się poznają, zgrywają się i im się fajnie lata. Fajnie im się lata. Muszę za chwileczkę, o to widzę, że a, te tiplery już będą do przełożenia. Um, wodę im za chwileczkę przyniosę, ale też fajne koty. Te, te, te tygrysy były troszeczkę się, powiedzmy, przygrymasiły na mnie po tym obrączkowaniu, a jeszcze jednek chował młode. One były, o, zeszły tiplery. E, one były obrączkowane na nitce. Nie wiem, czy znacie ten sposób na nitkę. To jest taki już naprawdę spóźniony, spóźnione łącze, e, obrączkowanie i e, na nitce, no to już e, no to już się tak, no to nie, nie jest takie już bezinwazyjne jak zwykłe obrączkowanie. Jednak nieraz te gołębie później boli noga, no ale o, bo to jednak y, ściśnięcie tej nogi, to ja to obrączkuję i tak samo kury tak samo jak mi się z tego, no to obrączkuję na nitce. Fajne te gołębie są. I e, obrączkuję na nitce, czyli zawijam całą nogę w nitkę, e, tak dokładnie i no i wtedy obrączka e, przechodzi. A to jednak jest to inwazyjnie, to ściśnięcie nogi e, powoduje, no nawet niby to chwilka jest, ale mimo wszystko to ściśnięcie i później, e, później właśnie mm, to odczuwają gołębie, czy kury tak samo. Nie, niektórych już się nie przykładałem, bo rzeczywiście już były za duże te nogi, przy, zwłaszcza przy kurach. Ale przy gołębiach chciałem jednak, żeby, żeby były poobrączkowane, także <clears throat> a te tutaj siedzą.
Jeszcze tam poka w środku tam są chyba Budapeszty. Budapeszty jeszcze siedzą, nie wyganiam, bo no bo te maluchy niech sobie spokojnie wyjdą. Dzisiaj im otwarłem. A tutaj jest w ogóle, tu tak ciemno. Cóż tu się tak ciemno zrobiło? Tu nie wyganiam. Nie wyganiam po prostu. E, otworzyłem im klapę tak, na, żeby miały otwarte swobodnie i będą przez cały dzień wypuszczone. A, tutaj siedzą. No i ich zostało troszeczkę. Tutaj te maluszki siedzą. Nie chcę to, no niech one sobie zostaną. A ten to bystra, to, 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 ale to są gołębie tak poskładane. Jest raz, dwa, trzy, cztery. No one jeszcze dziś ani jeść nie dostały, pić. E, za chwileczkę tak samo dostaną. Także takie maluszki. Troszeczkę brakło przedziałów. Będzie trzeba coś tam zorganizować im na szybko e, miejsce lotowe, bo chciałem, żeby było osobno jeszcze te, te Angliki, bo już jest ich dość sporo, przedtem jak nie było. No to teraz powiedzmy, jak są takie już drużyny dziesięć, teraz idą dwa, dwa, cztery, e, te tiplery, zagłębiaki, no to jeszcze są takie fajne już. dwanaście, czternaście, jak już będzie fajnie, to już takie stado takie dość pokaźne, e, lotowe. No i z tego zostanie powiedzmy dwa, trzy gołębie maksymalnie na, na przyszły rok. Bo to jest powiedzmy, że takie przedłużenie. Te gołębie, te gołębie akurat nie są jeszcze tak bardzo stare, znaczy rodzice, ten rozpłód, także <clears throat> dołożona będzie taka świeża krew. No i zrobione tak powiedzmy, no nie wiem, pięć par może tych gołębi Stiplera, żeby po prostu była zachowana cały czas ta ciągłość. No i chciałem tak samo przekazać takie te gołębie osobom, które wiecie, żeby się podeprzeć u kogoś, o, żeby nie wszystko w stu procentach u siebie. E, mam tu takie nieznajomego niedaleko, no to u niego e, też może część będzie tych gołębi, żeby e, zawsze można było się sposiłkować. No i przede wszystkim, żeby linia była u, z, zachowanie tej linii. No nie wszystkie gołębie można e, przetrzymać, no i nie w takiej ilościach. A nieraz potknięcia się jakieś mogą trafić.
No i dlatego, żeby lepiej, żeby u kogoś coś tam w rezerwie zostało zawsze. A tak jak mówię, no było w tym roku będzie dołożone może mm, dwa, trzy gołębie do, do, do rozpłodu na przyszły rok. No ale to na koniec sezonu. Na koniec sezonu miejmy nadzieję, że, że to w miarę to już będzie funkcjonowało. One troszeczkę lepiej radzą sobie z jastrzębiami. Był taki rok, gdzie tutaj samica czekała na nie. O, czekała na gołębie. Ona widziała, że idą i one gołębie schodziły i wtedy był, była masakra. W tym roku jest, no to jest kwestia, tak jak ze wszystkim. To jest, e, jak się nauczy, to tak później jest. Na tą chwilę jeszcze jest tego ptactwa, no i ciężko jej za, jeszcze jest, ciężko to e, zakapować, że, że to tak się odbywa. Ona bardziej, bardziej czeka na te gołębie, które są wypuszczane na dach, a te, które idą bezpośrednio z klapy do góry, no to już, no to jest po prostu, no jeszcze tego nie opanowała. Bije bezpośrednio na dach, na te gołębie, które są, no i do dobrowolnej woli, dlatego gołębie przeważnie nie siedzą na dachu, no bo, bo się nie da. Są szybko wypuszczane, szybko uczone na kubek, no nieraz się tak trafi, no ja już mówiłem, no zbiera z dachu, e, dlatego ja się staram, żeby to było uczone na kubek, żeby cały czas tylko wychodzą do lotu, to co się w górze straci, no to tego, ale żeby gołębie nie przesiadywały na, na dachu, no bo to jest, e, no to jest później, no to no są jasną sprawą, no kończą, kończą, e, kończą po prostu źle te gołębie. No i dlatego one wszystkie na kubek, no i zobaczymy, no jakie będą te rezultaty lotowe. Ale na, na tą chwilę, tak jak mówiłem wczoraj,